Cześć, to jest, przejdźmy, znaczy, to jest let's play, nie let's play for fun, let's play bla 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 bla, takie różne, tylko to jest zwykły let's play, tak. Będę przechodził do trzydziestego levela, postaram się, nie wiem, oczywiście jak będę miał wenę, takie różne, bla bla bla, wiecie, o co mi chodzi, zapewne się teraz odbija jakieś czarne coś. Wow, no, odbija się, to już to widzę, ale to jakoś silnie nie, o. Yy, co ja chcę powiedzieć? Będę grał w Battlefield Heroes! Jak widać na górze Heroes, Battlefield, a to się lekko ucięło. Tip of the day. A, i poza tym witaj, ja jestem Anonim, bla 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 bla. Nie będę przynudzał. Zaczynamy grę. Kim ja gram? Ja gram takim... <laughs> Kim ja w ogóle gram? Tym, co nie pije na wojnę. Yy, przepraszam. Yy, ale... Yy, Scape. Przepraszam za niego. No co jest? Zabudowało mi się na full. Uuu, kamera się trzęsie. Widzicie, gram tym. Mówiłem, że gram nim. Puf, puf, puf. Shotgun i loading. Ja gram... Mm. Mm. Heh, niewidzialni. Oznaczyli mnie sobie, czyli gdzieś jest ich szpieg. Co to może oznaczać, że jest ich szpieg? Aj! Dobra, biorę się w garść. Kiedyś grałem tu komandosem, miałem ponad dziesięć level. Ale wiecie co? Kolega mi powiedział, komandosem się głupio gra. I wiecie co? Miał rację. Komandosem się gra bardzo głupio. Znaczy, no fajnie się nim wgrał, ale jednak w tym jest coś. Puf, puf, puf. Yeah, zabiłem, zabiłem. Widzicie ten w prawym górnym ekran taki akurat Yukilet. Hitchcon, Kiono. Jakie mam staty? Zabiłem jedną osobę, mam punktów. Eee, kiedyś mi lepiej w to szło. Defi. No i no. No, optim. Sam jestem upalony. Nie, nie będę pisał, nie będę aż taki. Mm, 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 mm. E, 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 e.
Defeat you, YouTube. Tak, to będzie let's, let's Victorious. Zobaczmy, oby ta sama mapa. Oby. A, to tylko takie, nie ma nawet opcji podczas gry. No dobra, nie będziemy, co nie. Mm, teraz był jakiś upgrade duży podobno, dużo mapek dodano. Mm, ktoś może na nie się wtrącić podczas nagrywania, kogo dobrze znacie i kogoś, kto byście chcieli, żeby się wtrącił. Będziemy z tym tak, wiecie, a będziemy tak dobijać po prostu. Aj. No thanks. Zrobiłem się w takiej, ale znobiłem tą akcję. Ale nie ma co, mam taki level, że mogę nobić, co nie. No i Komandos ma dużo mniej życia, już widzę. A ktoś nam flagę ukradł. <laughs> Plask. Tylko tyle mogę powiedzieć. Widzę, że... O nie, to ty mnie zabiłeś, pomszczę siebie. Stefan z Ubers. No, komando ze snajperem to. Tak, tak, komando ze snajperem. Kogoś tam strzeliłem właściwie. Jadę z tym. Tym razem się tak nie dam łatwo. No było ich trzech. Ale nobie, który? Jestem trzeci w teamie. Mam tyle punktów, ja. Boże, kocham tego typu gry. Teraz się nie dam tak łatwo. Nie dość, że mam go od tyłu, to... No, e, nie, tak. Znowu go zabiłem. Ten sam. Szczerze mówiąc, nie mogę się skupić, jak gram i mówię, ale to jakoś mi nie przeszkadza. Taki totalny brak skupienia. No ale się przyzwyczaję. Dobra, chilamy się. Nie ma... <laughs> Ja, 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 X D P L. No nie będą... Wszak tutaj jest jakiś jungler normalnie.
Chcę mieć asystę przy jak go będę zabijał. Koleś nie ma szans przeżyć. Ej, asysty. Fuck. Jaki kozak! Jaki kozak! Nie no, co za kozak! Nie no, to było kozackie. Dobra, mam jedno zabójstwo, muszę bardziej się zacząć. Koleś ma sześćset sześćdziesiąt sześć punktów miał. Widać będzie na nagraniu. Nie no, biorę się w garść, bo widzę, że to Corporation. Dawno nie grałem, ale... O, mam speeda! Właśnie ja w speeda muszę trochę pójść, to mi będzie lepiej. Właściwie idę odzyskać flagę. Nie, oni przy naszym spawnie tak kampią, że... No patrzcie, no co się dzieje na spawnie. Spawn i to nasz, nie ich. Wiem, że to bardziej na ich spawn wygląda, ale nie, to nie ich spawn. No, wypuść mnie! Puść mnie z dacha. Ta, nie będę pisał. Lagi, który to jest... Nie, coś mi nie idzie, wiecie. Że aż tak nie lamię. Ale to jest let's play. No, początki. Zobacz, porównacie sobie tą grę z kiedyś, jaką będzie. Tu ten komandos, już widzę. Dobra, to nie komandos, ale ktoś tam musi być. Zero już H P. O, Max szczeka. Co oznacza, że... O, że ktoś puka. Ciekawe, kto to może być? Tak, drodzy widzowie, nie, przepraszam, nikt nie przyszedł. Fałszywy alarm. E, już myślałem, że gość specjalny, ale coś, coś mi się nie wydaje. Tak, widzowie, widzicie to.
Co za... I powtarzam, to nie jest ich spawn, to jest nasz spawn i jestem prawie najgorszy w teamie, no.
Tam, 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 tam.
Dom, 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 dom.
Dedniesz już. A mówiłem, a!
No bo teraz coś mi idzie lampsko. Bo oni mają też...
Bo jesteś lamą.
Dzięki. Yy, tak, przywitaj się, jak się nazywasz?
Ja wiem.
No, to chyba już wiecie, kto to.
<laughs>
Czy nazywasz się Manieks?
Może tak, może nie.
A co jesz?
Cofnąłem się w czasie do przyszłości.
Wow. Kozak.
Tarcza albo granat. Ta trzech na jednego bandę łysego.
No właśnie. Yy, ta, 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 ta. Kiedy się runda skończy, bo chcę mieć zakończony ten odcinek, panie i pacnowie. Nie, nie chciałem was obrazić. Mówiąc tekst, który mógł troszeczkę was urazić i mnie zapewne gdzieś pozwiecie.
<laughs>
Oni mają... Jaki Master S M S?
Widzisz, już cię zabili przez to.
No, no Master S M S.
Widzisz? Śmieję się z ciebie.
Ten, no zobaczcie, jaki on ma tam wygląd w ogóle.
No pewnie on gra, pewnie gra. Wiem, wiemy kim jesteś. Jeden z naszych widzów. Wiem kto. pięćdziesiąt ileś osób znam, zgadniemy.
No. No, zgadniemy.
O, kolejny z naszych widzów.
No, ale zapewne kolejny nasz widz chce nas zabić.
I chcę potem mieć tak, tak szpanować hasła. Zabiłem lamera. Lamusa. No, lamę.
Niech będzie.
Ale ja w to nie będę grał. Nie chcę się ośmieszyć.
Aha, okej. Ja będę grał. Będę grał w grę.
Jaką fajną?
Tomb Raider.
O, fajny ciuszek! Ile on ma H P? Więcej niż ty.
Nie wiem.
<laughs>
Mm, The Uber. Nie, Master S M S tak wygląda. Widać, że za S M S-y kupuje ciuchy. Nienawidzę takich!
No a za co ma kupywać? Bo przecież S M S-y to kasa. A za co się kupuje ciuchy?
No za kasę.
No właśnie.
Mm, takie S M S-y to się mogą w pupę wsadzić.
Czemu? Nie można wsadzić S M S-a w pupę. Chyba że jak już telefon taki mały. Ale nie wiem, że się zmieści.
Dobra, lecimy pod bazę. Nie, wkurzyli mnie po prostu.
Tak Nokię fajnie rzucić.
No Manieks, i, i jak tam było w szkole? <laughs> Co za pytania. Nie, nie będziemy z wami o szkole rozmawiać, bo to...
No głupio.
Bo szkoła jest głupia.
Po co nam w ogóle szkoła?
No właśnie.
Jak można grać?
No właśnie.
I, i zbierać puszki.
No.
No różne, różnego rodzaju.
No, i będziemy wtedy też ekologicznie jednocześnie.
No właśnie.
O, oby nas nie zauważył, bo będzie źle z nami.
I płyniemy, płyniemy. Spokojnie umiem pływać, goń go.
Wow, D B T S Sniper w good. Dum, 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 dum. Wcale nie kradnę flagi.
<laughs> Ale on jest najgorszy do bra bra brania flagi.
Nie. Tak, najlepszy jest komandos.
Najlepszy jest ten.
Ja komandosem zawsze kradłem i byłem prawie zawsze pierwszy w teamie.
No.
Eee, taka prawda.
No, ta postać to ja ją najgo naj, najgorzej nią gram.
Mm, tam akurat też tak mm, mogę powiedzieć. No nie mam wyjścia, bo albo on mnie zabije, albo będzie...
Albo on, on ciebie zabije, nie ma innego wyjścia. Chyba że ktoś się pojawi. O, zabiłeś go!
No znowu ten sam! Widzowie! Nękają mnie! No master S M S.
Y a można to kupywać.
Eee, zapewne...
Y pierwszy raz to widzę.
Mm, teraz ci...
No dobra, kolejny raz, bo patrzcie się, jak on gra. Bez, beze mnie.
No nie martw się. O, mi się przeszłem, tak widzowie. A dlaczego zapewne zapytacie? O, flaga.
<laughs> On flaga.
Nie, zapewne widzowie zapytacie, czemu gram y, po angielsku, a nie po polsku. Ponieważ, <laughs> ponieważ moja Mozilla jest angielska. I tyle, co wam powiem. A ja gram bez lagów, wam powiem. Jak mówiłem, może i kiedyś lagi straszne, ale widać, że upadata wysz, wyszedł lepszy upadajt.
No, a kiedyś to były lagi. No.
O, zabiłem innego tym razem. Gonią nas. Patrzcie, weźmiemy ich tak.
O, śmierdzisz, idź się wykąpać.
O nie, jakiś komandos mi walnął tutkę.
<laughs>
Widzicie, wiedziałem, że to komandos.
No, ci komandosi,
A, przegraliśmy. Widzowie, została dosłownie minuta do końca nagrania.
ci komandosi mają specy- charakterystyczne majtki takie.
I chcę się z wami pożegnać.
No to lol mi was.
Subujcie.
Legends of Legends.
League of Legends idziemy grać. Zielone te łapki klikajcie, nie czerwone B. Patrzcie, czwarci w teamie! Klaskajcie! Nie jestem lamerem tam, bo ci dwaj ostatni to nie mają, mają zero punktów, nic. Misję przeszedłem i do zobaczenia w następnym odcinku. Przejdźmy grę razem z Anonimem, jakoś to skrócę. Yy, grę Battlefield Heroes i... Żegnamy się?
No to ją, ją rycerzyki.
No, yo, yo, ziomki, cześć.